Śniadanie zjedzone? Hmm, tak, kocham naleśnikowe soboty. Super! To teraz czas na sobotnie aktywności. Uuu, jedziemy na kajaki? Nie. Zakupy w galerii? Nie! Hmm, rowerowy trip. Nie, skąd ci do głowy! Gdzie jest sobota? Dzień sprzątania! Co? No, a nie możemy czegoś porobić tak razem całą rodziną. Oczywiście wszyscy będziemy sprzątać. Na mnie nie patrz! Kiedy obiecałeś naprawić bramę? No, z pół roku temu. Będziesz mi co miesiąc przypominać. No to już mi do roboty, a ty, Daria, zajmiesz się łazienką. Odkurzyć, umyć, okej, okay, ale jeśli ja tak brzydzę tego odpływu. No to załóż sobie rękawiczki i jazda, a potem swój pokój ogarniesz. Przecież mam porządek! Czyli mogę wysłać zdjęcia do twojego chłopaka? Nie, nie, dobra, no ogarnę. A ty co będziesz robić? Mamusia sobie poprasuje przy swoim ulubionym serialu? To trochę niesprawiedliwe. Sprawiedliwie nie znaczy porówno.